Celebrity Shorts.
Amanda Bynes ponownie aresztowana. Ach, jak te dzieci szybko rosną. Gwiazdeczka Nickelodeona Amanda Bynes bardzo stara się zniszczyć swoje dobre imię. W niedzielę rano aktorka znowu wpadła w ręce policji, tym razem za jazdę pod wpływem substancji odurzających. Około trzeciej trzydzieści rano Bynes przejechała na czerwonym świetle, po czym zatrzymała się na środku skrzyżowania. Policjanci nie mieli wątpliwości, że gwiazdeczka ma co nieco we krwi. Bynes została poddana serii testów na trzeźwość i z powodzeniem oblała każdy z nich. Została przewieziona na komisariat, by można było stwierdzić, co tak ładnie ululało młodą kobietę. Jedni twierdzą, że były to stymulanty, inni, że spowalniała się maryśką. Póki co tylko ona zna prawdę. My będziemy musieli poczekać trzydzieści do sześćdziesięciu dni na wyniki badań. Oczywiście nie omieszkamy was o nich poinformować.